Ponad sto pięćdziesiąt imprez kulturalnych w całej Wielkiej Brytanii, tysiące Polaków i Brytyjczyków z polskimi flagami w parkach, na placach i ulicach miast. Tak przez cały maj świętowano na Wyspach Brytyjskich Dni Polskiego Dziedzictwa Narodowego. My odwiedziliśmy z kamerą miasteczko Worcester pod Birmingham oraz Feltham w zachodnim Londynie.
Stwierdziłem, że jeśli, jeśli zorganizuję samolot, co było naprawdę nie lada przedsięwzięciem, to wtedy ta integracja będzie lepsza, bo najbardziej chodziło mi o to, żeby zintegrować i Brytyjczyków, i Polaków razem.
Wydarzenia w ramach Polish Heritage Days przygotowały organizacje polonijne pod patronatem Ambasady R P w Londynie. Święto organizowane jest w Wielkiej Brytanii już po raz trzeci, a rozpoczyna się tuż po święcie narodowym upamiętniającym uchwalenie Konstytucji trzeciego maja.
Jeżeli w kraju, w Polsce odbywały się takie różne festyny związane z pierwszym maja, z trzecim maja, to też staliśmy, staraliśmy się zawsze uczestniczyć w takich wydarzeniach, żeby dziecku pokazać, jak Polacy świętują swoje święta.
Myślę, że jest więcej Anglików niż Polaków. Dużo więcej. O to w tym chodzi, no. Żyjemy razem i żyjemy fajnie, lubimy się. No to trzeba się lepiej poznać, więc to, to jest właśnie taki dzień.
Today I would like to concentrate on uh, myths and, uh, and facts surrounding the subject of the, of the Polish Air Force.
Jest to ważne, żeby pokazywać Brytyjczykom, że Polacy to nie są emigranci, którzy przyjechali tutaj dziesięć piętnaście lat temu, ale nasza historia sięga czasów zamierzchłych i mieliśmy bardzo dużo wspólnego. Walczyliśmy o te same ideały.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy.
Po kościele byliśmy złożyć wieńce pod pomnikiem bohaterów pierwszych, pierwszej i drugiej wojny światowej Feltham. Następnie odbyła się część artystyczna w, w holu Saint Lawrence Church, w czasie której wystąpił zespół Tatry. Klub Polak Mały również zorganizował konkursy wiedzy historycznej dla dzieci i dorosłych.
Najbardziej to na pewno mi się podobał ten występ zespołu Tatry, bo prześlicznie tańczyli i naprawdę super to wyglądało.
Polish Heritage Days to cykl imprez mających na celu promowanie polskiej kultury i wkładu w życie kulturalne, gospodarcze i społeczne Wielkiej Brytanii.
I love the dancing, that was amazing, and nice food and very beautiful people.
Bardzo miłe wrażenia i dobra zabawa dla dzieci i dla dorosłych.
W tym roku w pięćdziesięciu miastach w całym kraju w ramach Polish Heritage Days odbyło się ponad sto pięćdziesiąt różnych imprez kulturalnych i festynów.